Dobra, to lecimy w tym momencie na tego całego Baala. Wcześniej chciałem od niego uciec, powolutku będziemy tutaj zwiększać obrażenia. Moje szkielety będą tutaj pakować. No i troszeczkę ta walka potrwa, no bo to już jest ostatni boss, ja jeszcze tak dobrze rozwiniętej postaci nie mam. Tak więc przede wszystkim będę się starał dawać Kasimowi różnego typu miksturki, żeby on się tym wszystkim zajmował. On i golem nasz dzielny i banda szkieletów. Mam nadzieję, że tylko nie weźmie ten koleś i nie będzie mi tutaj wzywał tych swoich braci, czy tam swoją kopię. Kupiłem sobie miksturkę do życia w tym momencie dużą. Duża miksturka wzmocnienia koloru fioletowego. Na te maski też trzeba uważać, tak więc ja się stąd przesunę, tylko że kurwa to nie ten. Nie zginę tutaj za chwileczkę. Więc odsuniemy się na bezpieczną odległość i wrzucimy tutaj zwiększenie obrażeń. Kasim w tym momencie obrywa. Ja w sumie też. Tak więc się odsunę, kurna, to lepiej sobie dużą miksturkę do życia. No i zwiększymy obrażenia. Już jego życie dochodzi do pierwszej literki od prawej strony, czy tam do ostatniej L. Kasimowi czy uda się miksturkę, bo zaraz będzie po nim. No i tak będzie, kurczę, tutaj wyglądała moja walka. Co wam mogę tutaj ciekawego powiedzieć na temat tej oto sytuacji. Jest troszeczkę tragiczna. Kasimowi zostało jeszcze pół życia. Tak więc jeszcze mu na razie miksturkę nie wydało, już mu dam w tym momencie. Kasima nie zabili. I dawać panowie tego Baala, mi się już miksturki kończą, tak więc niedługo to musiał się do miasta udać po nowe miksturki. Dawać panowie, ja was wierzę, jak nikt inny was nie wierzył ostatnio. Dawaj na tego Baala. Kurna ta. Dawać panowie, powolutku, powolutku, wszystko się tutaj wyjaśni i rozwiąże. Kasimowi dałem miksturkę do życia, jeszcze dwie mi zostały w moim pasku. Ja trzeba uważać. Wypiłem sobie przedostatnią miksturkę. No i zaraz będę wracał do miasta. Ej no Kasim, kurczę, pakuj się na tego Baala, no nie zostawiaj ich tam samego. Nie zostawiaj samych tam tych kościotrupów, bo może być po nich, mój drogi przyjacielu. Co się stało? Okej. Dajemy daj na Baala, został mi tylko jeden szkieletek, więc znaczy nie. Co ja mówię? Jeden golem, jeden Kasim i ten tego, no Kasim ostatnia miksturka do wzmocnienia i uciekamy do miasta. Już prawie 1/3 życia mu zjechałem temu to brzydkiemu potworowi, demonowi, coś sądzę, jeszcze mam te miksturki duże, to sobie weźmiemy i wpakujemy do paska. No i sypiemy, kurczę, damy radę. Powolutku, powolutku, kurczę, golem umiera.
Ale jeszcze się trzyma, to jest najważniejsze, dobra. Wracam do miasta, nie mam się co bawić. Idę sobie miksturek tutaj wziąć i...
Pozdrowienia.
Znaczy... To sobie na razie zostawię, idę sobie do tego, do mojej skrzyneczki, ja sobie tam wezmę ten miksturki, przerzucę sobie powolutku do paska. Jakby to, żebym je tutaj miał, no i żebym mógł sobie jakoś tutaj wziąć i radzić. To na razie mógłbym sobie wrzucić do tego. W sumie kostkę też. No i tak idziemy. Znaczy to sobie też odłożę, no bo to mi nie jest potrzebne, a tutaj więcej miksturek by mi się mogło przydać, żebym nie musiał ganiać co chwilę do miasta. No i tyle, moi drodzy, powinno mi na razie wystarczyć, tak więc lecimy zatem na bala. Runda trzecia. Zwiększenie obrażeń. Na te macki trzeba uważać, panowie. Ojej, ale mi tutaj bierze i atakuje, uciekamy. Zaraz mamy. Ale mnie zaatakował z grubej rury. Dobra, Kasim niedługo mu życie spadnie, tak więc dużą miksturkę damy mu do wzmocnienia, niech się chłopak cieszy. I dawać, panowie, 1/3 życia, prawie połowa. Już mu tam zeszło temu balowi. Dobra, Kasimowi kolejną miksturkę, jeszcze 3 mi zostały te fioletowe. I 5 tych normalnych. Jeszcze dwie fioletowe. Kasimowi dam następną miksturkę, tutaj sobie wezmę i dopakuję do mojego paska miksturki w międzyczasie. Kasim znowu ten ostro obrywa. Dawać, panowie, tutaj nikt się tutaj nie popisuje swoimi umiejętnościami. Jesteśmy od niego wiele lepsi, tak więc powolutku, powolutku mi się to kurna chata weźmie i zaraz sytuację rozwiąże. Też potrzebuję jakąś miksturkę do wzmocnienia, bo zaraz po mnie. Lepiej będzie, jak się też odsunę z linii ataku. Już połowę życia mi się udało wziąć i sieknąć między oczy. Tak. Połowę życia udało mi się mu zjechać. Cały czas go biorę i siekam między oczy, no ale coś mi nie wychodzi zbytnio. Kurczę, golem mi umiera. Chłopy, bez golema będzie ciężko i nieprzyjemnie, tak więc nie mam ochoty go stracić w taki sposób.
Dobry wieczór.
Moja droga przyjaciółko, ulecz mi tutaj golema przede wszystkim. W międzyczasie udam się do mojej skrzyneczki, żeby sobie miksturki wziąć, no i wpakować do mojego zamieszczego paska. No i jedziemy tutaj z tymi miksturkami. Chcę sobie najpierw tutaj do tego, a później do ekwipunku, a później z ekwipunku do pasku. Dzięki przyciskowi Shift. Ok, jeszcze tutaj troszeczkę mam tych miksturek, tak więc powinno mi wystarczyć. To jest, moi drodzy, już runda czwarta. Zatem pakujemy się znowu na tego kolesia.
Zwiększamy obrażenia. No i pasowałoby się odpowiednio ustawić, żebym przez cały czas nie odpychał tym czymś niebieskim, no bo to jest w sumie nieprzyjemne. O, i trzeba też, kurczę, uważać, mało życia mam, tak więc sobie weźmiemy i odnowimy. Odsuniemy się też na odpowiednią odległość. Kasim prawie dostał w łeb. Już ma więc mniej niż pół życia, moi drodzy przyjaciele. Tak więc troszeczkę to jeszcze potrwa. No, mam nadzieję, że się jakoś wyrobimy. Nie będzie tutaj nieciekawych ani niemiłych niespodzianek ze strony tego oto przeciwnika. No już zostaje mi 1/3 jego życia prawie. Kurde, a tak to leci. Kasim dostał miksturkę, niech się cieszy. Kolejna miksturka dla Kasima. Golem jeszcze żyje, no ale mu też ten życie troszeczkę spada od czasu do czasu. Jeszcze jedna miksturka do Kasima i będziemy uciekać do miasta, bo golem ma mało życia.
Pozdrowienia.
Cześć, Malach. No i lecimy. To już jest runda piąta, moi drodzy przyjaciele. 1/3 życia mu została temu przeciwnikowi niemiłemu. Ej, Kasim. Kasim, pomógłbyś moim drogim przyjaciołom, czy a... Nie chcecie się? Ja sobie dużą miksturkę, uzupełnię sobie miksturki w moim pasku. Dawaj, bo jak Kasim tam nie pójdzie, to nikt się tam nie zbliży. To życie mu tam idzie jak krew z nosa czasami. Czy w ogóle mu to nie chce płynąć. Dobra, wezwał swojego przyjaciela, tak więc ja w tym momencie wrócę się do miasta.
Dobry wieczór.
Odstresujemy się do naszej drogiej przyjaciółki. No i trzeba troszeczkę czasu stracić. W międzyczasie sobie uzupełnię też szkielety. Więc wrzucimy się tutaj na ten, skoczymy sobie na tą oto zlodowociałą wyżynę. Nadal mamy Szenka, ale na razie tam do niego nie będziemy szli. No ale jego obstawą tutaj się zajmiemy i stworzymy sobie kilka szkielecików, którzy będą mi pomagać. Dajemy się do Harogatychy. No i udało mi się, okej, udało mi się. To jest runda piąta czy szósta? Chyba szósta. Albo piąta, nie pamiętam. Tak więc zwiększenie obrażeń trzeba się tutaj odpowiednio ustawić i dawać panowie, napierniczyć tego skurczybyka jednego. Dawać kolesia, dawać ostro. Trzecia życia mu została mniej więcej. Dawać panowie, dawać. Kasim jeszcze żyje. Ale miksturkę mu damy, żeby się chłopak cieszył. Jedną sobie ja też wezmę i wypiję. No ten Baal coraz mniej ma życie, to zaczyna coś tutaj brać i szaleć troszeczkę, bo jedynką mi w ogóle. Kasimowi dam jeszcze jedną miksturkę do życia. No i zwiększam obrażenia.
Dawać, moi drodzy przyjaciele, powolutku, powolutku i damy radę. Kasim dostał kolejną miksturkę do życia. Jeszcze 5 miksturek mi zostało w pasku. Jeszcze troszeczkę i będzie po kolesiu. Kurna, te panowie, co się dzieje, moi drodzy przyjaciele, zwiększam obrażenia. Życie, kurna, to mnie nie zabili zaraz, ja cię kręcę. Byłby po mnie. Tym jeszcze fail w odcinku 99. No jeszcze o to, pakujcie się na tego całego bala. Tych tutaj macek bardzo dużo jest, tak więc ja się w tym momencie wrócę do miasta.
Witaj.
Odnowię sobie życie. Miksturki ładnie sobie poukładam w moim pasku. Wezmę sobie też je uzupełnię, może tam się bal weźmie i troszeczkę uspokoi w międzyczasie, tak więc ja tutaj sobie chwileczkę wezmę i oddychnę, no bo sytuacja u mnie też jest troszeczkę taka bardziej stresująca. Damy się tutaj, zrobimy sobie jeszcze z dwóch, trzech szkielecików, bo w sumie już tego bala już prawie wykończyłem. Okej, jest 10, tak więc pakujemy się do Harogatych. Lecimy na bala. On się tutaj troszeczkę uspokoił, to jest runda siódma. Tak więc ustawimy się gdzieś w kąciku. Zwiększamy obrażenia i panowie rozwalać kolesia. Kasim, kurczę, no kurna, Kasima mi rozpierniczy, no ja cię kręcę. Ale fail. Nie, no nie będę go napierniczał tymi tylko szkieletami. Idziemy po Kasima, no bo szkoda, gdzie jest ten koleś, co go tutaj odnawia. Czy tam wskrzesza.
Tak?
No to super, lecimy zatem w tym momencie na bala. Runda ósma. Dawać na niego, już prawie jest po nim, kurna chata. Żeby sobie tego kopii nie przyzwał. Zwiększymy obrażenia, moi drodzy przyjaciele. Mam nadzieję, że za chwileczkę to się weźmie i skończy ta cała brzydka sytuacja. Kasim dostał kolejną miksturkę do życia. Więc za chwileczkę już będzie po nim. Moi drodzy przyjaciele, jeszcze chwileczkę. Niech się tymi zaroślami wezmę, czy tam maskami zajmę szybko. Bo oni wolą się tymi maskami zajmować niż walczyć z balem, ale to wiadomo. Panowie, już jest prawie po tym kolesiu, dawaj na niego. Jojo, ale mnie odepchnął. Ale mnie odepchnął. Wypiłem sobie miksturkę, no już prawie po nim, tak więc. Tak więc panie ten balu, nie denerwuj pan się, że jest prawie po panie.
Jeszcze chwileczkę będzie po kolesiu, kurna, to ja w to wierzę jak nikt inny. Jeszcze chwileczkę i będzie po tym oto brzydkim, nieciekawym kolesiu. Dawać panowie, ja wierzę w was. Się prawie udało. Jeszcze chwileczkę. 8 szkielecików, golem i Kasim. Ej, no kurna, to no co wy mi tu odpieprzacie. Dawaj Kasimie, sieki między oczy, ja w ciebie wierzę. Ostateczny cios, dawaj Kasim. Gdzie jest ten kurna ta koleś? Jeszcze chwileczkę będzie po nim. Dawać kurna chata. No i zajebiaszczo. Dobra, kurna, to udało mi się koleś rozwalić superacko. Tak więc wszystko pakujemy sobie do plecaczka. Mam tutaj dwie rzeczy fajne. Nawet mam tutaj esencję, łohoho, ale fajny przedmiocik. To mi się później będzie przydawało do...
Baalu, nie powinieneś był wątpić w me umiejętności.
Dokładnie, jestem niezwyciężony. Mamy dwie rzeczy elitarne i kilka innych rzeczy.
Nie mogę.
To im się tyrael pokazał, z nim sobie za chwileczkę porozmawiamy. Na początku udamy się do Dekardakeina. Jestem strasznie uchachany, porozmawiam sobie szybko z nim.
Wiedziałem, że z czasem pokonasz Baala. Udało ci się dokonać wszystkiego, co trzeba było dokonać. Wierzyłem w ciebie od chwili, gdy zostałem uratowany z Tristram. Zaszczytem było dla mnie pomagać ci w czasie drogi. A więc kamień świata został spaczony przez Baala. A teraz Tyrael musi go zniszczyć. Nie martw się. Wierzę głęboko, że światło zawsze będzie naszym przewodnikiem. A teraz ruszaj. Wróć do komnaty kamienia świata i wejdź w portal, jaki otworzył dla ciebie Tyrael.
Dobra, to zrobimy sobie za chwileczkę. Na początek sobie zidentyfikujemy wszystko i pójdziemy sobie porozmawiać z nim też osobami.
Zniszczenie kamienia nie wróży dobrze naszemu światu. Ale będę próbował się nie martwić. Przecież mamy wojowników takich jak ty, walczących za nas i za światło. Żegnaj!
Ej, no stary, co ty bierzesz, mnie wyrzucasz? Jakieś to dziwne jest. Dobra, wskoczę sobie w tym momencie jeszcze porozmawiać z tą naszą przyjaciółką.
Jeśli Tyrael twierdzi, że kamień świata ma zostać zniszczony, to musi się tak stać. Nie możemy pozwolić, by pozostały jakieś ślady zgnilizny Baala. Świat się zmieni, to prawda, ale kto może stwierdzić, czy nie na lepsze?
Miłego dnia.
Oczywiście, że świat się na lepsze zmieni, nie przejmuj się kobiet, ja tutaj będę wszystko zmienił na lepsze. Dobra, w międzyczasie mam tutaj takie toporki fajne, które mógłbym ci sprzedać, no ale chyba ci ich nie sprzedam. I taki młot, kurczę, też sympatyczny. Wpakuję sobie go do skrzyneczki mojej ciekawej, zajmiaszczej. Idziemy porozmawiać sobie jeszcze z kimś, czy idziemy do skrzyneczki? Dobra, to zadanie mam wykonane. Idę chcę porozmawiać z Lukarem.
Nawet starożytni będą zazdrościć ci naszych pieśni o tobie. Proszę, nie zapomnij o nas. Żegnaj i obyśmy się jeszcze spotkali.
Joj, to zajmiaszczo słodkie, dzięki ci stary za wszystko, tak więc skoczę sobie w tym momencie do mojej skrzyneczki, wpakuję sobie te rzeczy. O, tutaj na przykład masz to, tutaj sobie położymy, tam. No i co jeszcze, moi drodzy przyjaciele? Ten młotek damy tutaj i te siekierki damy sobie tutaj. Dobra, spoko, to jest zajmiaszczo, tak więc lecimy w tym momencie do Tyraela. Zakończymy sobie grę.
Nie mogę nieść więcej.
Jestem pod wrażeniem, śmiertelniku. Zwyciężając ostatniego z Mrocznej Trójcy, udało ci się pokonać największe zagrożenie, jakie kiedykolwiek pojawiło się na tym świecie. Jednak nie zdążyliśmy ocalić kamienia świata. Całkowicie spaczył go niszczycielski dotyk Baala. Jeśli upłynie wystarczająco dużo czasu, energia kamienia się wyczerpie, a bariery między światami legną w gruzach. Moce piekła zaleją to sanktuarium i unicestwią wasz lud i wszystko, co z trudem stworzyliście. Dlatego muszę zniszczyć spaczony kamień, zanim zakorzenią się tu moce piekła. Na zawsze zmieni to wasz świat, a konsekwencji tego czynu nawet ja nie mogę przewidzieć. Jest to jednak jedyny sposób, by zapewnić przetrwanie ludzkości. A teraz ruszaj, śmiertelniku. Otworzyłem portal, który zaprowadzi cię w bezpieczne miejsce. Oby wieczna światłość zawsze otaczała ciebie oraz twych potomków. Przetrwanie ludzkości jest twoją zasługą. Przede wszystkim jednak należy ci się odpoczynek po niekończącej się bitwie.
Dobra, tak więc w tym momencie możemy sobie grę zakończyć. Koniec zniszczenia. Tutaj Franka Nekromanta, na Nekromantę poziom 83. Pakujemy się tak więc tutaj. Gratulacje Franek, możesz teraz szczycić się mianem Guardian Franek. Diablo 2 Lord of Dystruction Expansion Set V1.13 plugin 10. Jeden gracz, Franek Nekromanta, Guardian, poziom 83, postać zastrzeżenia. Piekło tutaj został mi w tym momencie poziom Krobi. On jest na pierwszym poziomie, znaczy na pierwszym poziomie, w pierwszym akcie. Obozowisko Łotrzycy. No i powiem wam, moi drodzy przyjaciele, czekajcie sobie, może bym to wziął, no i kurna chata zidentyfikował.
Pozdrawiam cię.
Mógłbym sobie też posprzedawać te rzeczy w tym momencie. Jedną i drugą, to ja nie jest mi to w ogóle potrzebne.
Witaj ponownie.
Raz, dwa i zamiaszczą. Tak więc wszystkie moje rzeczy w tym momencie sobie powrzucam tutaj do skrzynki wspólnej chyba. Nie wiem jeszcze, jak ja to sobie to będę chciał pokładać. Ale wiem, że te wszystkie rzeczy będę sobie chciał wziąć, no i wrzucić do tej wspólnej skrzynki. Różne typu ruki, zamiaszcze L, L, D, Tir, Nef, E, T, H, I, T, H, Tal, Ral, Ort, Tchul, Amn, Sol, Shael, Dol, Hel, Jo, Isyt i Gul. Tutaj wam też pokażę mój ekwipunek, wiedza. Żelazny pas, jakaś tam różdżka plus 3 do przywołań, rękawice jakieś tam, jakiś tam pierścionek, pas dym nocy, jakiś tam pierścionek, buciki, no i straż, taka zbroja wypada. Do życia 21, do życia 15, odporność na ogień 6, odporność na trucizny 10, do życia 18, do życia 29, do życia 17, odporność na zimno 7, 11%, na ogień 14%, do życia 26 i tam mam obrona 21, też fajne. Odporność na zimno 9, odporność na zimno 9, do życia plus 9, do życia plus 15, łopanie. 15 kluczy, 12 zwoi tych. Taki amulecik mam, wszystkie odporności plus 11 zamiast. I tutaj mam runki, tutaj mam różnego typu hełmy, zbroje, które udało mi się wziąć, no i w grze znaleźć w ogóle. Sobie te rzeczy wrzucę do wspólnej skrzynki, jakoś je sobie poukładam. I kiedyś jak coś będę potrzebował, to sobie tutaj będę robił jakieś słowa runiczne. Takie paski z zamiaszczy, takie rękawiczki, tam jak coś będę chciał sobie wziąć i ulepszyć i zrobić dziurkę. Taki fajny pasek. Takie mamy zamiaszcze hełmiki 159. Zbroję, w której będę robił sobie kiedyś enigmę, serce i jakieś inne fajne przedmiociki, mam nadzieję.
430, 440, 450, 490, 570, 715. Tutaj mamy jakieś tam pierścionki, sobie mogę wziąć ten nawet. Teraz smutować. Szczerze mówiąc, no nie wiem, czy one są tutaj potrzebne. Jakieś bronie mamy. Tarcze. Tarczami kurczę było cienko. Chciałem sobie jakąś tarczę z czterema dziurkami znaleźć. I dzięki temu mógłbym sobie w tej tarczy zrobić tego ducha. Takie mieczyki z jeszcze mamy, moi drodzy przyjaciele. Sobie to już pokładam poza nagraniem. O nie, mojej skrzynce mam łuki. Nasz pierwszy łuk tutaj sobie leży. Taki łuk z czterema dziurkami. Tutaj mamy fajną. Dla nekromanty. Różdżka mi taka fajna wypadła. Do wszystkich umiejętności to ma tylko +1. Dla czarodziejki, dla barbarzyńcy. No i różnego typu halabardy. Dla naszego Kasima. Chyba tyle. Nie, jeszcze mamy te. Zestaw Berserkera. Harusa mam tylko jeden przedmiot. Klewiga i z Saigona mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć sztuk. Znaczy 5 sztuk. Tego mam dwa paski. Więc pasków mógł sobie wziąć i sprzedać. Isenharta, Klewieka, Katany, zestaw jeden tylko sztukę. I Ratchy. Sandera mam buciki. Sandreka. No i tego dla nekromanty, tak? Tank. Oula. No i chyba tyle, nie? Tutaj nie, jeszcze mam jakieś te. Ja to wezmę albo posprzedaję, albo sobie wezmę, no i to rzucę do wspólnej skrzynki, może kiedyś sobie będę tam. Kiedyś może będę tego potrzebował. A co jeszcze mam taką typu bronię. Dam się znaleźć klucz terroru. No będziemy sobie za kluczami też, szczerze mówiąc, ganiać. Ten krowi poziom, klucze i tak dalej. Tylko jeszcze nie wiem kiedy, bo bardzo mało czasu mam na nagrywanie. Mogę tylko powiedzieć, moi drodzy przyjaciele, że to kiedyś będę chciał jakoś ogarnąć klucz i tą całą esencję destrukcji, tak? Tutaj damy moją kostkę zamiaszczą, tutaj mamy mój ten tego, no, zidentyfikacyjny, no i to wszystko sobie powrzucam do mojej zamiaszczej skrzyneczki.
Ja wam bardzo dziękuję za uwagę, trzymajcie się ciepło, dawajcie łapki do góry, subskrybujcie mój kanał. No i do usłyszenia w kolejnym odcinku, materiale i w ogóle na moim kanale. Piszcie jakieś komentarze. Trzymajcie się ciepło, hejka, no i pa pa.